Twój pies boi się burzy? Słuchaj uważnie, bo w tym odcinku opowiem, jak przygotować psa na stresujące sytuacje. Obniżone ciśnienie w powietrzu, zachmurzone niebo, silny wiatr, błyski na niebie, to wszystko zapowiada burzę. Jeżeli ty to czujesz, to twój pies czuje to dużo, dużo bardziej. Nie ma takiej możliwości, żeby nie przewidział, że za chwilę będzie burza. Pies, który obawia się burzy, zachowuje się w specyficzny sposób. I każdy właściciel psa to wie, że jest dreptanie niespokojne po mieszkaniu, że pies się ślini, trzęsie, szuka schronienia, drapie w ściany lub podłogę, lub wskakuje na łóżko i przemiela łapami pościel i generalnie jest bardzo niespokojny, nieskoncentrowany i przestaje jeść. Burza jest bardzo trudnym przeżyciem dla psa, ponieważ pies nie umie przewidzieć, co się będzie działo. Nie umie zlokalizować źródła dźwięku ani błysków. I jak możesz pomóc swojemu psu? No przede wszystkim y, możesz dać mu takie schronienie, jakiego pies potrzebuje. Jedne psy uciekają do łazienki, bo tam czują się bezpiecznie, gdy pomieszczenie jest wykafelkowane na przykład, a inne wolą zakopać się w pościel czy zakopać w swoim legowisku w koce. Jeżeli pies wybiera sobie inne miejsce niż legowisko i na przykład chowa się pod łóżko, to nie przenoś mu tam legowiska. Ja wiem, że ludzie to robią dlatego, że chcą, żeby psu było łatwiej. Natomiast jeżeli pies zrezygnował z legowiska i chowa się pod łóżko, to zostaw go, pozwól mu być pod tym łóżkiem. Inną rzeczą, którą możesz zrobić, to idź na spacer, zanim będzie burza. Jeżeli wiesz, że wieczorem będzie takie ryzyko deszczu, to idź na porządny spacer ze swoim psem do południa. Możesz nie puszczać go ze smyczy, jeżeli jest ryzyko, że coś go przestraszy. Natomiast potrzebne jest to, żeby pies był na spacerze, ponieważ wieczorem na niego nie pójdzie. Psy, które boją się burzy, nie wychodzą na dwór, nie mają możliwości, żeby się załatwić, tak? Pamiętaj o tym, nie jedzą też, więc jeżeli twój pies zażywa leki, to podaj mu je odpowiednio wcześnie, bo w trakcie, gdy będzie burza, on już niczego nie przełknie. I to jest bardzo częsta reakcja na stres. Nie pomogą też, jak się domyślasz pewnie, zabawki, gryzaki i wszelkiego rodzaju przekąski. Jeżeli jest to pies na podwórku, możesz zabrać go do domu. Nigdy nie, w czasie burzy nie puszczaj psa samego na podwórko. W ogóle pies powinien być zabezpieczony, czyli powinien mieć na sobie szelki lub obroże i koniecznie identyfikator. Rok w rok zdarzają się ucieczki psów w czasie burzy, w czasie sylwestrowych strzałów. Psy uciekają w panice. Pies w takim popłochu Nie reaguje na komendy, nie ma szans, żeby za-, zadziałało przywołanie i jest to reakcja instynktowna i psy same nad tym nie panują. Jeżeli wiesz, że zbliża się burza, a twój pies nie najlepiej to znosi, nigdy nie zostawiaj psa przerażonego samego w domu. Może sobie zrobić krzywdę. Taką rzeczą, która często działa dla moich kursantów, to stosowanie kamizelek uciskowych lub owijek tak zwanych, czyli bandażowania psa. Pies, który czuje taki ucisk w odpowiednich miejscach, często jest po prostu spokojniejszy. Psy jedne chcą być głaskane, inne nie. I to jest odwieczne pytanie opiekunów, czy gdy mój pies się boi, czy mogę go pogłaskać? No i to zależy od psa. Jeżeli pies tego pragnie, czyli jest blisko ciebie, wchodzi pod rękę, pcha się na kolana i tak jakby oczekuje od ciebie przytulenia i wsparcia, to daj mu je. Jeżeli jednak pies oddala się od ciebie, idzie na przykład do spiżarki i chce tam być sama, albo idzie do innego pokoju, albo chowa się pod łóżko, to znaczy, że pies nie potrzebuje twojego głaskania i twojego towarzystwa. On chce być sam i przetrwać burzę w tym wybranym przez siebie miejscu. Pamiętaj o takich rzeczach, myślę, podstawowych, ale chciałabym o nich wspomnieć. Jeżeli wiesz, że zbliża się burza i twój pies bardzo boi się burzy, to nie jest dobry moment, żeby zapraszać gości, żeby robić imprezę albo żeby pić alkohol. Pies jest w stanie zaufać tylko i wyłącznie trzeźwym osobom. Gdy zbliża się sylwestrowa noc, sytuacja wygląda dosyć podobnie, czyli wszystkie te rzeczy możesz zastosować dla swojego psa. Dodatkowo możemy zabezpieczyć kratki wentylacyjne, ponieważ sylwestrowe strzały, strzały fajerwerków słychać też w kratkach wentylacyjnych. I pytanie, czy telewizor powinien grać? No otóż nie zagłuszamy dźwięków fajerwerków telewizorem, muzyką ani radiem. Uważaj też na telewizor o północy, ponieważ na wielu programach telewizyjnych również będą fajerwerki.
Jeżeli do tej pory wyciągnąłeś dla siebie wartość z tego odcinka, to zasubskrybuj ten kanał, zostaw poniżej dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów.
Dodatkową rzeczą, którą możemy zrobić, to są uciskowe ubrania dla psów, wyciszacze typu, jeżeli pies lubi, no to jakieś lizadełka, jeżeli jest w stanie w ogóle jeść. Pamiętaj o tym, że spacer powinien być odpowiednio wcześnie i leki, jeżeli pies zażywa, również powinny być podane odpowiednio wcześnie. W czasie, gdy pies już się boi, już się trzęsie, ślini i walczy o życie tak naprawdę, nie będzie w stanie zjeść pokarmu. Dodatkową trudnością jest, jeżeli impreza sylwestrowa jest u Ciebie w domu i bierze w tym wszystkim udział pies. Najtrudniejszą sytuacją dla psów są wszelkiego rodzaju toasty, gdy ludzie wstają, śmieją się, krzyczą, śpiewają i stukają kieliszkami. Jeżeli masz taką możliwość, wyprowadź psa z pokoju, wyznacz osobę, która będzie opiekunem psa tej nocy i ona zadba o komfort psa. Ja nazwałam ją kozłem.
<laughs> Taki kozioł ma za zadanie nie zabawiać psa, ale zadbać o jego bezpieczeństwo. Bardzo często pies chce wyjść do łazienki i tam spędzić właśnie tą godzinę dwunastą, albo do sypialni i powinna być wyznaczona osoba, która będzie o to dbała, żeby pies miał wszystko, czego potrzebuje. Bardzo często psy, które ciężko znoszą burze czy ym, fajerwerki sylwestrowe, potrzebują dodatkowego wsparcia i takim wsparciem, fenomenalnym wsparciem są właśnie suplementy i różnego rodzaju rzeczy, którymi wyciszamy psa, natomiast trzeba je zastosować odpowiednio wcześnie, żeby organizm mógł się nasycić tym. W ostateczności udajemy się do weterynarza z naszym psem i weterynarz przepisuje leki najczęściej uspokajające. Natomiast dużo łagodniejszą wersją i zdrowszą dla psiego organizmu są suplementy aplikowane odpowiednio wcześnie. Jest jeszcze jeden warunek konieczny do tego, aby pies uwierzył Ci, że ani burza, ani sylwestrowe huki nie są niebezpieczne. I to są Twoje emocje. Nie uda się to wszystko, jeżeli Ty jako opiekun psa boisz się burzy lub strzałów sylwestrowych. Napisz w komentarzu, jak Ty pomagasz swojemu psu w trudnych dla niego i stresujących sytuacjach i co działa na niego najlepiej.